Siemka, witam was wszystkich to bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Na samym wstępie chciałbym was poprosić o zostawienie dużej ilości łapek w górę oraz o subskrybowanie tego kanału. A teraz lecimy sobie z odcineczkiem. Pewnie się teraz zastanawiacie, co to kurwa właśnie przed chwilą było. Właśnie próbuję e, z tym filmikiem kopiować znanego youtubera. E, Jak ktoś napisze w komentarzu, jaki to youtuber, to przypnę mu przypnę jego komentarz na górę i oznaczę, oznaczę serduszkiem. Pierwszy komentarz, że tak powiem, wygrywa, każdy będzie przypięty, a każdy kolejny będzie oznaczany serduszkiem. I tutaj po prostu postaram się wam nagrać odcinek, których nie propsuję, czyli po prostu takie kurwa granie w HeroZero i, i pierdzielenie o głupotach. Tutaj zły, zły dzień na <laughs> nagrywanie Hero, bo dzisiaj mam dzień wolny od pracy, mamy godzinę czternastą, a, a mi zostało no ten, to ten dodatkowy, dodatkowy zasób energii, w sensie osiemdziesiąt cztery to jest full energii, jaki, jaki mi został. Treny już też zrobione. Jeszcze, jeszcze miałem tutaj w, tre, w tygodniowych trzydziestkę, którą też już <laughs> zrobiłem, więc dzisiaj trenu zrobiłem multum. I zbliżam się już do trzydziestu tysięcy, trzydziestu tysięcy treningów, więc dziewiętnaście trenów, więc wydaje mi się, że to nawet dzisiaj, no na pewno to się dzisiaj, dzisiaj zrobi. To jakiegoś trening, czy jakiś trening trzeba dobry, e, dobry zrobić. Przynajmniej, przynajmniej będziecie widzieć, e, widzieć jak, jakie treningi się powinno wybierać, a nie po prostu patrzeć na insidera, jakie on robi i myśleć, że tak jest ok. O dobra, tu mamy trzy. Taki już możemy sobie, taki już sobie możemy wziąć. E, sporo osób, e, sporo osób pisało, że mam jakąś kurwa chujową jakość audio. Fuck the police na takich ludzi, wywalone w to. Mam, wystarczy sobie podgłośnić słuchawki czy coś w tym rodzaju. Trudno, nie mam mikrofonu, nagrywam na lapku i, i mam wbudowany mikrofon w laptopa, więc, mm, więc takie jest i takie jest audio i koniec, kropka. Dobra, tak się zastanawiałem, co, o czym by tutaj gadać na takim odcinku. E, tutaj trzeba kontrować Sponkiego. E, Sponkiemu... <clears throat> Dobra, nikt to nie widział. E, nie, wcale nie chciałem przegrać, tak miało być. Dobra, mniejsza o to. I tutaj właśnie się zastanawiałem, co tutaj nagrać na tym odcinku. E, I postanowiłem, że mniej więcej postaram wam się powiedzieć, jak logistycznie rozplanowywać kryjówkę. A poza tym teraz, jakbyście byli na, w dosyć wysokim rozwoju kryjówki, macie bardzo tani rozwój tego dodatkowych miejsc do właśnie tych tutaj do kopania, no nie, odblokuj plac budowy. Jest bardzo to tanie, ja miałem normalnie po milion, no mi to kosztowało, teraz kosztuje po sto ka, więc jak chcieli zauważyć, to To <laughs> nawet dwa naraz napierdzielam i się zastanawiam, czy sobie nie pierdyknąć trzeciego bota, żeby, żeby coś tu się jeszcze działo, albo sobie nawet trzeci pierdyknąć. I jakbyście zwrócili uwagę, także powyżej czternastu dni yy, można skipować za sto opon. W sensie, że to powinno kosztować dużo, dużo więcej, nie wiem, jakieś sześćset, siedemset opon, coś takiego załóżmy, a można skipować za dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, jak długo to się utrzyma, do kiedy tak jest, ale tak jest, więc, więc kto zdoła skorzystać, ten skorzysta. Tu zaraz jakaś ligówka się robi, treningi zrobione. Dobra, i tak przechodząc do tej kryjówki, przechodząc do tej kryjówki, o co chodzi mi o logistycznie rozplanowaną kryjówkę? Chodzi o to, żeby sobie ułatwić robotę, e, trzeba tą kryjówkę ładnie uporządkować. W takim sensie, no mniej więcej, mniej więcej tak jak ja. Nie mówię, żebyście przerysowywali tą kryjówkę jeden do jeden, jak, jak, jaka jest moja, ale na wzór mojej możecie sobie spokojnie robić. I mówię wam, że na początku pierwsze piętro opłaca się zrobić, e, zrobić tego, e, expa, bo jakbyście zauważyli, to nie muszę rolować na samą górę, żeby to kliknąć, bo jakbym miał na przykład tutaj e, klej, to bym nie mógł tego kliknąć, bo by mi to przeszkadzało, prawda? A tak to mogę sobie to kliknąć, nie rolując na samą górę, żeby to kliknąć w jakoś ten sposób, żeby o, tutaj na przykład jakbym miał klej, to bym musiał, to bym mógł teraz dopiero to kliknąć. I to jest, i to jest najlepsze ułożenie, dlatego że potem możecie sobie zrobić centralną kryjówkę i wszystkie generatory macie w linii i to ładnie wygląda moim zdaniem. No i potem oczywiście po jednej stronie klej, po drugiej stronie zeronit i jest wszystko ładnie ułożone. Kolejna rzecz, to żeby nie, jak macie jakieś takie budynki, z których się dzieje jakaś akcja, typu warsztat, typu fabryka obrono, atakobotów, obronobotów, to warto trzymać to sobie po prostu wyżej, prawda? Żeby, żeby na przykład wchodzicie do kryjówki, macie tutaj obronoboty, odbieracie je, klikacie następne, klikacie tutaj następne, e, atakoboty, odbieracie e, powiedzmy z warsztatu, odbieracie punkt umiejętności z siłowni, przeklikujecie, a na dole macie same praktycznie pasywne budynki, tak jak ja w tym momencie, których e, akcja nie jest wymagana. Po prostu one są i działają na, na waszą kryjówkę typu harcerskie, pro, e, pomieszczenie z trofeami, e, z trofeami i tak dalej. To nie jest jakiś wymóg, żeby tak robić, ale ja zauważyłem, że to bardzo, może nie jakoś bardzo, ale ułatwia po prostu życie i yy, przyspiesza pewne akcje, na przykład jak jest, jak macie przylagowany internet, to nie musicie tej kryjówki zjeżdżać w dół, bo to, bo to wiadomo, że się odpierdoli ten, to jebane kółeczko, które sugeruje, że jesteście na jakimś wypizdowie i wasz internet, internet kuleje i ciężko wam yy, cokolwiek zrobić.
Eee, no i no a poza tym, poza tym w, kry, w kryjówce to rozłożeniu, reszta rozłożenia, rozłożenie budynków nie ma znaczenia. Wiadomo, że, że tutaj generatorownie pod e, koło jakichś budynków, no e, zawsze jeden, zawsze to jest nie do pary, że, że ten jeden generator jedną, jedną stronę ma nieużyteczną. Tutaj możecie zauważyć, że, mm, że te budynki u mnie na tym są bardzo słabe i wraz z tym generatorem, dlatego że po prostu ja nie grałem pod te budynki, bo mi nie były potrzebne. Nie były mi po prostu potrzebne, a z racji tego, że, że tutaj te nowe place są tak tanie, no to ja sobie to po prostu rozbudowywałem, no i skipowałem za opony. Trochę mi odjebało, bo zanim, jak zacząłem to robić, to miałem ponad tysiąc opon, a, a teraz to nawet nie będę mówił, ile mam, bo, bo szkoda gadać. I po prostu, i po prostu nagle, mm, nagle, e, nagle miejsce na, e, na expa się znalazło. Tutaj robimy oczywiście kolejne miejsca, póki są tanie. Planujemy wstawić oczywiście pomieszczenie beta, które też mi nie było potrzebne, bo nie miałem tych, e, tych pomieszczeń, które produkują expa. No i fabrykę atakobotów sobie drugą wstawię, a, a reszta będzie czekać, jakieś te pozycje obronne. Pozycja obronna, kantor i ku-, bohaterka, bo, bohaterska kuźnia, najbardziej bezużyteczne, bezużyteczne budynki są w magazynie i takie pozostaną. A propos mojej kryjówki, tutaj z trawkiem, trawek tutaj przerażony, bo, bo, bo on nie skipuje tak jak ja i tutaj trawka może kiedyś się uda go dogonić. Czemu nie? Tutaj mamy cztery procent. cztery procent to jest naprawdę dużo. Tutaj e, Jakub jest, e, jest za, za mną z taką samą ilością. Też jest blisko mnie, bo wskoczył dodatkowy procent na czterdzieści pięć, wskoczył e, no zaraz po mnie, więc, więc tutaj też trzeba mieć na baczności. Kryjówka pod rozwój top dwa. Możemy zerknąć sobie na kryjówkę trawkach i tutaj widzicie, że zaburzenia estetyczności i logistyczności, którą wymieniłem przed chwilą, że budynki, e, które wymagają jakiejś akcji, że trzeba je kliknąć, e, są niżej niż mogłyby być. E, u trawka jak najbardziej to jest, no ale ro-, rozmieszczenie budynków w kryjówce to jest indywidualna sprawa. Nie jest złe, bo, bo najważniejsze, że, że wszystkie, że generatory są koło użytecznych budynków, ma, ma budynki na wysokich levelach, więc kryjówka jest elegancka, tylko po prostu, tak jak mówiłem, że nie jest to estetycznie według Fałdy rozłożone. Kryjóweczka Fałdy zawsze musiała być ułożona pęda, pe, no ten taki kurwa, że musi mieć wszystko elegancko, nieważne.
E, I tak to mam. Dobra, co by tu jeszcze porobić, kurwa, bo nie, nie czuję się swojo w nagrywaniu takich bezsensownych odcinków jak ten. E, Wydaje mi się, że mm, jeśli ktoś jeszcze dotrwał do, która jest minuta, do dziewiątej minuty trzydziestej sekundy, to chciałbym zapytać się takich osób, co by, czy chciałyby na przykład w następnym odcinku, e, że sobie tutaj po drużynce, po osobach z drużynki przelecę po wszystkich i postaram się coś powiedzieć odnośnie tych, tej osoby. To może być nie tyle ciężkie, że ja praktycznie nie znam swojej drużyny, bo ja tylko gram w tę grę, a nie udzielam się na czatach. Może jakbym wymienił, jakbym znał z dziesięć osób, to, to bym był zadowolony z tych trzydziestu, więc może być ciężko z nagraniem takiego odcinku, ale może się webs, będę wspierał e, pomocą e, jakiejś osoby, jeśli się zgodzi. E, mam już jedną na myśli. Może wy też macie, jak, jak wiecie, o kogo chodzi, to możecie napisać w komentarzu. A jak macie jakiś inny pomysł na odcinek, jakbyście chcieli, żeby coś nagrać, typu ocenki widzów bądź jakieś inne gówno, to, to także możecie pisać w komentarzach. Dobra, mamy powyżej dziesięciu minut filmu, więc reklamy już mogę wstawiać, jeśli w ogóle ktoś by chciał mieć jakieś reklamy na moim bezsensownym kanale z kurwa zerową ilością subskrypcji, więc już bym mógł wstawiać te reklamy. Ale tego nie zrobię, bo mam szacunek do widza, że reklamy e, psują odcinki. Dobra, więc e, mamy taki odcineczek z dupy trochę. Pamiętajcie, żeby pisać swoje propozycje w komentarzach. E, ja się na razie z wami żegnam. Do następnego filmu. Pamiętajcie o, o subskrypcji kanału i lajku pod tym filmem. Do następnego. Elo.